Siemano.
Siemano.
Witajcie. Dzisiaj mamy nowy nabytek. Taka oto kosiareczka ze starym sprzętem. Na razie jest podczepiona. Musimy kilka rzeczy jeszcze pozmieniać w niej. Na razie chodzi z sześćdziesiątką naszą. Eee, kosiarka metr osiemdziesiąt.
Ma.
Tak. Eee, co jeszcze? Jest na dwóch przekładniach. Znaczy w sumie na trzech. Jedna przekładnia jest po środku. Dwie po bokach, dwuwirnikowa. Eee, z tyłu zamiast dwóch kółek ma eee, wał. Eee, jest to kosiarka przesuwana hydraulicznie.
No.
Oczywiście wszystko za dopłatą. Za dopłatą był i wał, i przesuw. Eee, troszkę, troszkę nią porobiliśmy na innym kawałku. Eee,
No troszkę widać, że jest trochę brudna już, nie?
troszkę brudna, tak. Może pokażę na dole, jak to wszystko wygląda. Się schylę. Coś a, może będzie widać. Noże boczne są. Noże boczne, jedno śmigło. Tam jest drugie śmigło i tam jest y, kolejny nóż boczny. Tutaj są takie zabezpieczenia. Y, przekładnie dosyć duże. Y, jeden do półtora jest przełożenie. Pływające cięgło. Wszystko jest regulowane na podnośniku. Y, Płozy są z grubej stali. To jest plus. Wolę, jak to jest na sztywno podczepione, jest łatwiej ustawić. Jest trochę już wytarte, bo to wszystko jest, to jest pływające.
To wszystko samo się ustawia.
No, dopasowuje się to do tak, no właśnie, tylko to podnosimy, aby podnosimy na podnośniku, aby przód nie tarł nam po ziemi.
No.
A resztę to już wszystko tutaj sobie pływa.
Robi się samo. Ktoś dzwoni.
O, sorry, mamy telefon.
<laughs>
Krótkie cięcie. Mhm. Kosiarka yy, marki Agmet. Agmet chyba tak.
Tak, ryki ogólnie to jest.
Coś jest. Zryk jest tak dokładnie. Pokażę.
Koło Lublina chyba, tak? Gdzieś tu?
O, za.
A no, za Lublinem, o.
Widzicie? Gwartów. Jakby ktoś się pytał. Tutaj jest, no na razie test, no, testujemy, no kupiliśmy ją. Tutaj mało, mało zrobiliśmy, może tutaj jest z dwa hektary może dopiero. To tak dopiero wszystko zaczynamy.
W sensie w rządkach, nie?
Tak.
Chodzi o to, że rządki. Pokaż może, jak to wygląda, że takie rządki kosimy.
Dopiero wszystko.
Znajdujemy się tutaj na e, polu z porzeczką czerwoną o areale jednego hektara. Tutaj jeszcze nie było koszone, musimy e, wykosić. Pas nie jest duży, tak do piętnastu centymetrów do dwudziestu. Środki to będziemy kosić, przekaszać. O szerokości chyba powiedziałem, metr osiemdziesiąt. E, przekosimy, sami zobaczycie. Kosiarka jest zagregatowana z Ursusem C trzysta sześćdziesiąt. E, teraz czekamy jeszcze na... Generalnie chcieliśmy podczepić pod nasz nowy ciągnik pod Kubotę. Tam są inne ramiona już na kulowe są. I tutaj jest za niski, e, za niski rozstaw, ramię się nie mieści. I producent tej oto kosiarki ma nam wysłać e, cały nowy przód, znaczy cały nowy przód. E, generalnie jedno ramię, ten, ten, tę tabelkę, drugie ramię z tym, sił, z tym, z tą, z tym wyjściem na siłownik.
Tyle ramię.
E, po prostu ono jest wyższe troszkę, żeby ramionczko od ciągnika kulowe się normalnie mieściło. Może od tej strony wam pokażę, jak to wygląda w środku. Tak z boku tutaj wlatuje, koło dogniata i będziecie widzieć. To pokażę, jak to wygląda spód. A dobrze widzicie, akurat super. Tam jest po lewej stronie jest nóż boczny, jedno śmigło, drugie śmigło i z drugiej strony jest też nóż boczny. Tutaj generalnie jest chyba jeden przejazd, tu coś bardziej zarośnięty, tam z drugiego końca będzie dużo, dużo bardziej zarośnięte wszystko. Tam będzie trawa nawet do trzydziestu centymetrów może mieć. Tam jest dużo więcej wody z tamtej strony.
No.
Będzie gęściejsza trawa. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pokosów. Znaczy siedem pokosów, siedem przejazdów pokosów. Eee, obroty koło no, od tysiąca sześciuset do dwóch tysięcy
W ciągniku w sensie, tak?
w ciągniku. Eee, biegiem jeżdżę trójką szosową, eee, czwórką też daje radę, ale żeby za szybko, żeby tam nie, nie ten, nie, nie męczyć ciągnika, nie męczyć, nie, nie męczyć, nie męczyć kosiarki.
Ale trochę szybko. Nie odstraszyć tego.
Zaraz łożysk na wale, bo to są same samopoziomujące łożyska, żeby po prostu nie wysiadły za szybko, za szybko, no ale po prostu po co eksploatować maszynę yy, za bardzo.
Za bardzo.
Jak możemy to troszkę wolniej zrobić. Yy, dużej różnicy nie będzie w czasie, a maszyna będzie miała dużo dłuższą żywotność. Wszystko pokażemy. Dawid zaraz przejmie kamerkę, zrobimy krótkie cięcie. Ja się ustawię tutaj w rządek i będę może teraz jechał wolniejszym biegiem, koło może dwójki.
No.
E, może z początku jedynką jada, pojadę, żeby Dawid nie biegł za mną, bo <laughs> nie nadąży, <laughs> jak będę jeździł trójką. Z takim wolniejszym biegiem będę jechał, żebyście zobaczyli, jak to tnie, jak to e, wylatuje wszystko. E, I tyle. Ja siedzę do ciągnika i oglądajcie.
No, nie biorę. Maszyna chodzi. Ciągnik też. O, zobaczcie, wszystko chodzi, wałek przekładnie. No i dobrze, nie? Generalnie to nie róbcie tak jak, tak jak robię ja, bo nie powinno się tak chodzić z kosiarką. Ale to wiecie, wszystko na potrzeby filmu. O, Hubert pokazuje, że jest wszystko elegancko. No i generalnie, o, takie coś zostaje. Pod porzeczkami jest wypryskane e, belką herbicydową, żeby tam żadne chwasty nie rosły. O, widzicie, tak, redukcja biegu na wyższy i idziemy. O. No, na razie to ja do domu idę. <laughs> O, tak to mniej więcej po prostu wygląda, nie? A na środku potem już tego się nie pryska, tylko takie paski zostają. I, i takie paski się kosi kosiarką taką właśnie, czy to tam jakąś tłuką najzwyklejszą, czy, czy czymś lepszym. Powiem wam szczerze, że widzę, nie wiem czy wy to widzicie, ale no ładnie to jest wykoszone. Może gdzieś tu pójdę, pokażę wam obok jak to wygląda. O, takie ściernisko, nie? Znaczy taka, taka trawa jest. A ta kosiarka kosi na taką. No taki, mi to taki trawnik trochę wygląda, nie? Taki, takie, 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 taki pas zielony ładny. No i dobra, to ja najwyżej poczekam, aż on to znowu dojedzie. Bo to wyjdzie, to jest hektar, hektar pola. A nie jest ono też bardzo jakieś szerokie, więc jest trochę długie. E, po prostu poczekam, aż on tu przyjedzie. I zobaczymy się już tam przy ciągniku. Także za chwilę, za chwilę się zobaczymy.
Nie wiem, czy widać, ale tam powoli już powoli się zbliża. Przy okazji mogę wam pokazać przy okazji trochę porzeczki. No nie są one tam tutaj akurat ten rządek jakoś tak bardzo wykwintny, ale to wiecie, zawsze coś, nie? Przynajmniej tak mi się wydaje. Ale o, widać ciągnik, jak powoli już tu do nas zbierza, zmierza. Trochę tam go widzę, go telepie, ale to chyba tak ma być. Tak to wygląda. Ale zaraz jeszcze siądę tam do niego, także zaraz się znów zobaczymy.
Zapomniałem wam powiedzieć najważniejszego, że jeszcze zostały zamówione mm, takie dodatkowe dzioby z tej strony i z drugiej chyba, e, które unoszą krzewy, żeby ich nie podcinać. E, będą zamontowane za niedługo, za chwilę. Sobie zjedziemy do domu, zamontujemy je i pojedziemy jeszcze kosić w maliny jesienne. Więc y, one też się przydadzą, też są dodatkowo chyba płatne na zamówienie. Y, więc to jeszcze chciałem wam dodać i już wchodzę do ciągnika.
Mówcie, czy ja.
Nagrywa się czy nie?
Nagrywa się, nagrywa.
Dobra. No to ruszamy z tym oto sprzętem. Tutaj mam podnośnik ustawiony, odpalamy.
Palimy, jedziemy.
Trójeczka.
O, uważaj, tu jest ten, no. Tak, tak. No, sapój, mój wejść.
No leć.
Ładnie nagraj. Skoczę.
Wąż sobie, yy, wąż. Sąsiad sobie nawodnienie zrobił na truskawki, położył sobie na miedzy. Ostatnio było, były duże deszcze i chyba spadł po prostu z miedzy.
No ale tyłu, do tyłu, bo cała strona.
Dawid! No i tam dalej też!
Co?
Ty, zarzuć się bardziej za miedzę. I tam dalej też, dobra? Podrzuć go. O, to jest, o tak. Ale nie aż tak, Marian!
Gadaj!
Dzień dobry.
I zakończyliśmy koszenie. Tak jak widzieliście. Mam nadzieję, że się nie przewijali. Wszystko ładnie wykoszone. Trawa zmielona. Tak jak powinno być. Więc subskrybujcie, łapkujcie, łapki w górę.
No, komentujcie.
Mam, mam, komentujcie, mam nadzieję, że nie w dół. I czekajcie na kolejne filmy od nas.
No, dziękujemy za oglądanie. No i tyle.
Na razie.
Na razie.